Dzień dobry. Z tej strony Mariusz, projekt Odmładzanie na surowo. Nietypowo nadaję dzisiaj, w zupełnie innej porze niż zazwyczaj, natomiast rano mieliśmy dużo spraw organizacyjnych z naszą odnową biologiczną tutaj w Hiszpanii i nie mogłem nadać o 8:45 jak zazwyczaj. Pomyślałem, że nie będę w ogóle nadawał, ale przed chwilą rozmawiałem z taką serdeczną mi osobą i natchnęła mnie bardzo mocno tym, co chciałbym Ci dzisiaj powiedzieć. Przypominam, że w niedzielę spotykamy się po to, aby mówić piąty filar naszego zdrowia, czyli zdrowie psychiczne. Przypomnę tylko, że w projekcie Odmładzanie na surowo podzieliliśmy naszą drogę do zdrowia na 5 filarów. Pierwszy to jest odżywianie i informacji na naszym kanale na temat, co jemy i jak jemy, dlaczego jemy, znajdziesz mnóstwo. Odżywiamy się w ten sposób od bardzo długiego okresu czasu. Tysiące osób z tego skorzystało i wiele, wiele, dziesiątki, dziesiątki tysięcy, można powiedzieć, kilkanaście tysięcy do dziesiątek tysięcy osób pisało do nas, że wspaniale to dla nich działa. Także mamy dowód na to, że to wszystko jest cudowne i działa to w zasadzie dla większości osób. Drugi element to jest oczyszczanie. W oczyszczaniu mamy mnóstwo elementów, które są ważne, ale tutaj też oczyszczanie z osób na przykład, które nas chcą skrzywdzić, też jest takim oczyszczaniem. Trzeci to jest naprawa, czyli jak funkcjonuje nasze ciało, aby mogło się naprawiać. Co potrzebujemy zrobić, aby doprowadzić nasze ciało do samouzdrawiania. O tym cały czas mówimy od samego początku. Samouzdrawianie, czyli proces, który zachodzi w naszym organizmie, ponieważ nasze ciało tak naprawdę uzdrawia się samo. Praktycznie nie potrzebujemy nic z zewnątrz, z tego co udało nam się ustalić, aby naprawić swoje ciało. Oprócz oczywiście składników odżywczych i oprócz oczyszczenia swojego ciała. Czwarty punkt to jest sprawność fizyczna. I dzisiaj rozpoczęliśmy tutaj dzień na odnowie biologicznej poprzez ćwiczenia. I zazwyczaj tak zaczynamy i będziemy tak zaczynać, po to, aby poprawić sprawność fizyczną. Aby się chciało, po to, żeby się chciało, po to, żeby limfa, układ limfatyczny funkcjonował poprawnie, to w czwartym punkcie zajmujemy się właśnie limfą i ćwiczeniami. Piąty punkt to jest sprawność fizyczna. Bez tej sprawności fizycznej naprawdę trudno jest wyzdrowieć, dlatego bardzo mocno Cię zachęcam, aby rozszerzać cały czas wiedzę na ten temat. Ja przynajmniej raz w tygodniu na ten temat mówię, napisaliśmy na ten temat w książce mnóstwo informacji, natomiast w następnej książce też będzie dużo więcej jeszcze na temat uzdrawiania psychicznego. I dzisiaj punkt piąty i taki troszeczkę temat, który cały czas mi po głowie chodzi od 4 miesięcy. I temat brzmi, jak go sobie tutaj zapisałem, czy wystarczy nam miłości dla tych, którzy nas obrażają, chcą skrzywdzić i zniszczyć to, co z takim mozołem budujemy? Jak to jest u ciebie?
Czy jesteś na tyle osobą, która potrafi tak mocno kochać, że jesteś w stanie przenieść się powyżej tego wszystkiego, co się dzieje wokół siebie? My włożyliśmy bardzo duży ogrom pracy w to, co żeśmy budowali tutaj, cały ten projekt Odmładzanie na surowo i budujemy cały czas. Ogrom pracy. W tym momencie jest mnóstwo osób, które gdzieś tam z nami współpracują, dzielą się, robią. To wszystko nabrało swojego własnego tempa. Natomiast wygląda na to, że musimy się wznieść powyżej, musimy być jeszcze bardziej, musimy jeszcze bardziej kochać. Wygląda na to, że musimy jeszcze bardziej kochać, ponieważ są pewne organizacje czy osoby, które za wszelką cenę chcą doprowadzić do tego, aby zniszczyć to, co żeśmy do tej pory budowali. I jak bardzo musimy jeszcze kochać, aby pokochać te osoby i aby im wybaczać. Wybaczać, czyli punkt pierwszy, wybaczać to nie znaczy zapominać. Tak naprawdę wybaczyć to znaczy uzdrowić swoje ciało. W momencie, kiedy wybaczam, w momencie, kiedy daję sobie przyzwolenie na wybaczenie, to zdejmuję z siebie ciężar. Nie niosę tego ciężaru przez całe swoje życie. Po co mi jest ten ciężar? Po co mam się zastanawiać nad tym, dlaczego ktoś to robi? Po co to robi? Dlaczego mam się zastanawiać nad tym, że kopie dołki pod nami, czy nie tylko pod nami, że niszczy coś na internecie, na przykład coś, co było tak pięknie z taką miłością zbudowane. I zastanawiam się, czy mogę wybaczyć. I wybaczam. Wybaczam za każdym razem, kiedy tylko mogę. Wybaczam, codziennie rano piszę, wybaczam ci, hejterze, to co robisz, bo prawdopodobnie nie wiesz, co robisz, prawdopodobnie nie wiesz, co czynisz, odbierasz zdrowie i życie dla osób, które nas naprawdę do tej pory oglądają i z miłością dzielą się tymi wszystkimi informacjami. Bardzo mocno muszę nad tym pracować. Nie sądziłem, że aż tak wysoko będę musiał się wznieść na wyżyny swojej miłości, żeby przenieść się ponad to, co się dzieje. I mam nadzieję, że będąc osobą, która dzieli się tą miłością i cały czas będąc tutaj z tobą, pokazując, jak można kochać nawet takie osoby, inspiruję cię do tego. Inspiruję cię do tego, żebyś też kochał, żebyś wybaczał. To nie chodzi o to, żeby zapominać. Bo tak naprawdę to nie chodzi o to, żeby te osoby mogły bezkarnie to robić. Tylko chodzi o to, żebyś siebie nie męczył. Nie noś tego w sobie, nie duś się tym, po prostu rób swoje. Czyli pierwsza rzecz, jak bardzo musimy kochać, a i wybaczanie, to nie jest zapominanie. Druga rzecz to, nie wiem, chyba z miesiąc temu czy 2 miesiące temu podzieliłem się takim króciutkim filmikiem. Niewiele osób go zobaczyło, ponieważ jak się robi takie podzielenie z YouTube'a na Facebooku, to niewiele osób jest w stanie to zobaczyć. Facebook jakby nie promuje takich filmików, ale bardzo mocno Cię zachęcam do obejrzenia tego filmu, jeśli go jeszcze nie widziałeś, na którym to Wayne Dyer, cudowny filozof, opowiada o tym, jak to wyciskamy sok z pomarańczy. Czyli jaki z ciebie wyciśnie sok? Jaki z ciebie wypłynie sok? Wspaniale to opowiada. Jak czuję, że jest napięcie, jak czuję, że nie jestem w stanie wybaczyć, to patrzę i oglądam ten film po to, żeby zobaczyć, w jaki sposób on to tłumaczy.
On tłumaczy to w bardzo prosty sposób. Mówi o tym, że kiedy... Jaki sok wypłynie, kiedy wyciśniesz pomarańczę? Wypłynie oczywiście sok z pomarańczy. Dlaczego nie wypływa inny sok? Dlatego, że w pomarańczy właśnie jest sok pomarańczowy. Jak ciebie ktoś ściska, to jaki z ciebie sok wypływa? Czy wypływa z ciebie sok miłości i wybaczania, czy wypływa z ciebie sok złości, zawiści i chęci rewanżu? Przez te takie soki, które nam wypływają z naszego organizmu, niestety powstają bardzo smutne rzeczy na świecie. Powstawały do tej pory wojny, zamieszki, oskarżanie się wspólne, wyniszczanie. Jak to zrobić, aby udało się, żeby tylko ten sok miłości z nas wypływał? Czyli jak bardzo musimy kochać, aby wznieść się na wyżyny wybaczania, kochania i dzielenia się miłością z tymi osobami, które tak naprawdę najbardziej naszej miłości potrzebują. Bo kim jest hejter? Kim jest osoba, która chce zrobić dla nas coś złego? Dla ciebie, dla mnie, dla wszystkich ludzi na świecie. Jeśli ktoś cię krzywdzi, czy to nie jest tak, że ta osoba właśnie potrzebuje tej naszej miłości? To ona najbardziej potrzebuje tego naszego przytulenia, najbardziej potrzebuje tego wybaczenia, zauważenia, zwrócenia uwagi na siebie. Dlatego bardzo, bardzo mocno nad tym pracuję. No i trzecia rzecz, czym jest dla ciebie bezwarunkowa miłość? Czym jest dla ciebie bezwarunkowa miłość? Słucham różnego rodzaju mnichów nawet buddyjskich, którzy opowiadają swoją historię do takiego oświecenia, czyli miejsca, gdzie tak naprawdę kochają, kiedy kochają bezwarunkowo. I jest taki mnich, który szczególnie przypadł mi do gustu, ponieważ on zawsze to opowiada z takimi dowcipami, kawałami. I on opowiada swoją historię miłości, kiedy musiał się nauczyć historii, musiał się nauczyć miłości do zwierząt, do owadów. I on czuł się tej swojej miłości do komarów. Pojechał na medytację w Tajlandii czy gdzieś tam, gdzie komary po prostu są bardzo ostre i w ogóle krwiożercze i tak dalej. No i ze względu na to, że generalnie Budda czy buddyści zakładają, że jakby nawet nie zabijają komara, musiał znosić te komary, które do niego przelatywały. I te komary przylatując do niego, gdzieś tam mówi, to dobrze by było, jakby ten komar przyleciał, zrobił jedno nakłucie, pobrał sobie krwi i on nawet mówił, jak ten komar przyleciał, mówił do niego: komarze, napij się tej krwi tutaj, dla mnie to tylko będzie kropelka, dla ciebie to będzie oznaczało życie, dla ciebie to będzie oznaczało to, że będziesz mógł założyć rodzinę albo nakarmić swoje potomstwo, czy cokolwiek. W każdym bądź razie tak do tych komarów swoich mówił, które do niego siadały na ręku. Ale mówi, to były takie wybredne komary w tej Tajlandii. One były w stanie po 5 razy zrobić nakłucia wstępne, żeby zobaczyć, jaki tam po prostu będzie wypływać, czy ta krew w tym miejscu będzie właściwa. I mówi, że po prostu jakiej cierpliwości i miłości do tych komarów musiał się nauczyć, będąc właśnie tym odosobnieniu, żeby nie zabić tego komara, który po 5 razy nakłuwał mu tą skórę po to, żeby napić się tej krwi. I teraz jak bardzo musimy się wznieść jako ludzkość Czy jesteśmy w stanie? Czy to jest utopia? Czy to jest coś takiego, co nie istnieje? Czy jesteśmy w stanie wznieść się tak wysoko w kierunku miłości i tych pozytywnych wibracji, wybaczania, miłości do wszystkich istot żyjących? A czy to jest tylko utopia? Nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Czy jesteśmy w stanie pokochać na tyle nawet komary, które chcą nas, nie wiem, ukąsić, aby pokochać je tak mocno i powiedzieć: słuchaj, ja wiem, że dla ciebie to będzie życie. Dla mnie to będzie tylko kropelka krwi, trochę mnie poswędzi, dla ciebie to będzie życie. To są moje przemyślenia. To są moje przemyślenia i zastanawianie się nad tym, jak bardzo muszę jeszcze kochać te wszystkie osoby, które chcą mnie skrzywdzić. Jak bardzo muszę się wznieść, na jakie wyżyny, aby to wszystko było dla mnie tylko miłość. Ktoś mi kiedyś powiedział bardzo ważną rzecz. Mariusz, masz do przekazania 3 rzeczy. Ja mówię o 5 filarach, a ktoś powiedział: Mariusz, nie, tak naprawdę masz 3 rzeczy do przekazania. Pierwsza to jest taka, żeby ludzie znowu uwierzyli, że jest Stwórca. Jakikolwiek oni sobie wyobrażą. Czy to będzie Stwórca w postaci Boga z brodą, czy to będzie Stwórca w postaci natury, czy to będzie Stwórca w postaci energii, która jest wszechobecna. Druga rzecz to potrzebujesz, Mariusz, pokazać ludziom, że oni są stwórcami, że Stwórca przekazał im wszystkie moce do tworzenia. I oni potrzebują zrozumieć, że to oni tworzą swoje życie i że oni mogą stworzyć rzeczy wokół siebie. Czyli jest Stwórca, my jesteśmy stwórcami, a trzecia rzecz, potrzebujesz zaprowadzić ludzi do miłości, bo tylko miłość nas wybawi. Tylko miłość doprowadzi do tego, że będziemy żyli długo czy wiecznie. Tylko miłość doprowadzi do tego, że będziemy się kochać i wzajemnie wspierać. Niezależnie od tego, czy jemy mięso, czy jemy tylko rośliny, że będziemy tworzyć dialog, który będzie dialogiem miłości, a nie hejtu. Dialog, który będzie oparty o sensowną komunikację, a nie dialog, który jest oparty o to, żeby kogoś zhejtować. I wygląda na to, że mam test. Wygląda na to, że wszyscy mamy test. Ty tak samo. Osoba, która nas obserwujesz, masz test. Aby kogoś wytrzymać, aby kogoś przetrzymać, aby kogoś pokochać pomimo tego, jakim jest. I mam nadzieję, że uda mi się przetrwać, wytrwać i w miłości zaprowadzić was wszystkich, moi kochani słuchacze, do miejsca, w którym naprawdę jest przyjemnie. W tym miejscu jest naprawdę przyjemnie. W tym miejscu nie ma naprawdę żadnych zawiści, nie ma w tym miejscu rozpaczy, w tym miejscu jest miłość. Miłość taka nieskończona. Mam nadzieję, że was to zainspirowało. Mam nadzieję, że ciebie to zainspirowało na tyle, żeby podzielić się tym filmem z innymi. Uczmy się kochać. Niezależnie od tego, kto co nam robi. Uczmy się kochać i trwajmy. Trwajmy w tym, aby doprowadzić ten projekt w dużo lepsze miejsce, niż chociażby w tym momencie mógłby się dla kogoś wydawać, że się znajduje. Do usłyszenia w następnym live'iku.
Z tej strony Alex.
I Bartek.
Witamy Was serdecznie i chcieliśmy Was zaprosić na wspaniałe wydarzenie, jakim jest...
Witariada.
Kiedy?
W Serocku?
Podobno.
A kiedy?
Początkiem lipca. Chcieliśmy Was serdecznie zaprosić, bo jest to wspaniałe wydarzenie, jedno z największych w Polsce, o ile chyba nie największe w Polsce obecnie, które jest poświęcone właśnie jedzonku, surowe jedzonko.
Surowemu. Surowemu. Witarianizmowi.
Także zarówno ja, jak i Ola będziemy występować wspólnie na scenie.
Więc wbijajcie, żeby się z nami spotkać, pojeść jakieś dobre jedzonko.
A my chętnie spotkamy się z Wami. Wielu z Was nas ogląda i chcielibyśmy też zobaczyć Was face to face.
Byłoby super.
Także, no co? Zapraszamy!
Zapraszamy. <laughs>
Pa!